Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Witamy bardzo serdecznie na spotkaniu z szefową resortu rodziny, pracy i polityki społecznej, na spotkaniu z bardzo merytoryczną, a na pewno najpiękniejszą częścią rządu premiera Mateusza Morawieckiego. I przede wszystkim Państwa, naszych mieszkańców powiatu, mam nadzieję, jestem głęboko przekonany, wyborców Andrzeja Dudy, najlepszego kandydata na prezydenta, prezydenta polskich spraw. Spotykamy się dzisiaj, żeby rozmawiać o tych naszych polskich sprawach, ale w tym najbardziej szczególnym wymiarze. W tym wymiarze, który jest charakterystyczny, bardzo rozpoznawalny dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, dla prezydentury Andrzeja Dudy w kontekście rodziny i pracy.
Ja czuję się zaszczycona i wyróżniona, że mogę tutaj być z Państwem dzisiaj na tej ostatniej prostej, bo te ostatnie trzy dni łączy nas Polska, łączy nas przede wszystkim pan prezydent Andrzej Duda. Dla niego tutaj jesteśmy, aby porozmawiać, przede wszystkim pokazać, że to jest człowiek wiarygodny. Ja dwa dni temu uczestniczyłam w zjeździe Solidarności, gdzie pan prezydent Andrzej Duda by odebrał wyróżnienie Człowieka Roku dwa tysiące dziewiętnaście. I jak pięknie wypowiadał się właśnie o panu prezydencie Andrzeju Dudzie szef Solidarności Piotr Duda, który powiedział, że to jest pierwszy prezydent wiarygodny, pierwszy prezydent, który stawia przede wszystkim na drugiego człowieka, którego wzorem jest właśnie prezydent profesor Lech Kaczyński. To jest wychowanek Lecha Kaczyńskiego, to jest wzór do naśladowania. Półtora tygodnia temu podpisana Karta Rodziny przez pana prezydenta, która przede wszystkim podsumowuje to, co było zrobione, ale jest też perspektywą tego, co dalej będzie realizowane. Ta dobra współpraca prezydenta z rządem przede wszystkim przyczynia się do tego, abyśmy coraz lepiej działali dla dobra wspólnego, dla dobra Polaków. A co gwarantuje Karta Rodziny i co gwarantuje nam właśnie prezydent Andrzej Duda? Polityka prorodzinna, to o czym wiele mówimy, ale to jest wsparcie dla rodzin z małymi dziećmi, ale także dla naszych seniorów. Pozwolę sobie przypomnieć, bo o tym trzeba mówić.
Nasz sztandarowy program Rodzina pięćset plus. Ponad sto dziesięć miliardów złotych trafiło do polskich rodzin. Dobrze zainwestowanych pieniędzy. Polityka senioralna. To, co pan prezydent powiedział, obniżenie wieku emerytalnego. To się stało. Właśnie, właśnie z inicjatywy nikogo innego, tylko prezydenta Andrzeja Dudy. sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć lat do mężczyzn. Kandydat Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, pan Rafał Trzaskowski nie wie, czy o, o go głosował za wiekiem emerytalnym, przeciw, y, nie pamięta. Tak samo jak nie pamięta, raz składa takie obietnice, raz takie, pieniędzy na pięćsetkę też miało nie być według ministra tamtejszego rządu. Ciągle, ciągle zmienia zdanie. Tutaj właśnie pan prezydent pokazuje, wyznacza kierunki. Zadbanie o to, aby płaca minimalna była płacą godną. W tym roku dwa tysiące sześćset złotych. Podniesienie stawki godzinowej do siedemnastu złotych przy umowach cywilnoprawnych. To jest troska właśnie o Polaków. To państwo nas z tego rozliczycie i dlatego też działania, które są podejmowane z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy, które są wspólnie z rządem realizowane, to właśnie mają być dobre działania dla Polaków, dla rodziny, która jest fundamentem. Ta rodzina ma być kołem zamachowym do rozwoju polskiej gospodarki. Polskiej gospodarki. Zwyciężymy, na pewno zwyciężymy, oczywiście zwyciężymy my, zwycięży przede wszystkim pan prezydent Andrzej Duda, bo my razem z panem prezydentem przede wszystkim będziemy go wspierać w każdym czasie.
Najmłodsze pokolenie wie, na kogo głosować. Szkoda, że nie mają prawa głosu jeszcze, ale myślę, że rodziców pokierują odpowiednio. Drodzy Państwo, ym, ostatnie godziny właściwie już, ciężka praca jeszcze przed nami, ale pracujemy, bo walczymy o wygraną pana prezydenta w pierwszej turze. Bo drodzy Państwo, pan prezydent walczy, prowadzi kampanię już od lutego. On spełnia, wypełnia swoje obowiązki prezydenta, pracy ma bardzo dużo i przecież widzicie, jak jest aktywny w kraju, za granicą. Ta ostatnia e, wizyta w Stanach Zjednoczonych, która ma tak ogromne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa, a która jest marginalizowana przez opozycję. Zobaczcie, nawet w takim momencie, kiedy prezydent Duda walczy o bezpieczeństwo nasze, to militarne, o obronność, ale o bezpieczeństwo energetyczne, to opozycja mówi, po co tam pojechał, to jest niepotrzebne, a więc się uda. Nie udało się wygrać wyborów jesienią, to może teraz w jakimś cudem wywołają takie emocje negatywne, że wywoła, że wygra ich kandydat Rafał Trzaskowski, a potem może im się uda wrócić do władzy.
Nie poprzez dobry program, bo do dnia dzisiejszego Rafał Trzaskowski programu nie pokazał. Pytany przedwczoraj Grzegorz Schetyna w radiu o program pana Rafała Trzaskowskiego powiedział, do końca tygodnia pan Rafał Trzaskowski go przedstawi. No ale drodzy Państwo, już sobota będzie niedługo. No chyba nie będzie w ciszy wyborczej przedstawiał programu, więc pewnie się tego programu Polacy nie doczekają. Gdzie zapytano, zapytano nie, nie mówię tu o sondażu wyborczym, tylko zapytano Polaków, czy wierzą w to, że Rafał Trzaskowski, tak jak zapewnia, będzie współpracował z rządem Zjednoczonej, rządem Zjednoczonej Prawicy. sześćdziesiąt procent Polaków powiedziało, że w to nie wierzy. Ponad sześćdziesiąt procent nie wierzą w to. Oni wierzą w to, że to będzie po prostu, Polacy wiedzą, że to będzie wojna na górze, wojna na wykrwawienie, wojna na to, żeby po prostu utrącić Zjednoczoną Prawicę. Tak będzie. Nie chcemy tego. Chcemy, żeby była zgoda, żeby była współpraca, bo tylko wtedy jest rozwój.
Andrzej Duda, pierwsza tura! Andrzej Duda, pierwsza tura! Szanowni Państwo, rząd, który po tych trudnych latach dziewięćdziesiątych i, i, dwudzie-, i dwutysięcznych, gdzie było ciężko z pracą, gdzie wielu ludzi było na zasiłkach, gdzie często pracodawcy płacili pod stołem, w tej chwili wyrów-, wyrównał na miarę możliwości budżetu tą ogromną niesprawiedliwość. Dzieci są uśmiechnięte, dzieci są zadowolone, nie ma biedy, nie ma zeszytów na zakupy. Emeryci otrzymali trzynastą emeryturę, będzie czternasta dla tych najskromniejszych emerytów, godne, yy, waloryzacje. Polska się rozwija, Polska rośnie w siłę i dlatego tak strasznie walczą z nami. Trzymaliście to wsparcie. dwadzieścia osiem i pół miliona wydano na zwolnienie ze składki zusu. Pracodawcy nie zapłacili za swoich pracowników składki. Świadczenie postojowe dziesięć i pół miliona otrzymali pracownicy z powiatu mińskiego.
Jestem takim świeżo upieczonym samorządowcem, więc mam porównanie na przestrzeni lat dwudziestu pięciu. Reprezentuję taką gminę Latowicz. To już są rubieże Mazowsza, bardzo blisko do Lubelszczyzny i polityka tego rządu i polityka pana prezydenta jest dowodem na zrównoważony rozwój. Wcześniej nawet trudno było pomyśleć, żeby w takiej gminie rolniczej powstał żłobek. Jednak już ponad rok czasu, bo w lutym upłynął rok czasu, funkcjonuje żłobek na obszarze typowo wiejskim, gdzie w dobie koronawirusa mamy dziewiętnaście dzieci, dziewiętnaścioro dzieci, przepraszam, w dobie koronawirusa, gdzie od pierwszego września tych dzieci będzie już ponad czterdzieści. Dlaczego żłobek jest istotną instytucją na obszarach wiejskich? Ano dlatego, że jest to oferta dla młodych rodzin. Oferta skierowana po to, żeby jednak tutaj zostali, tu na wsi, tu mieszkali, tu mogli żyć. Oni patrzą, młodzi ludzie, czy jest żłobek, czy jest przedszkole, czy jest dobra szkoła, czy jest przychodnia. I my musimy na tych obszarach wiejskich sprostać temu zadaniu. Ja jestem akurat tym typem człowieka, który nie staje kantem do tej polityki rządowej, bo ona jest dobra, bo ona jest rodzinna, ona jest prorodzinna. Takiej polityki nigdy nie było, proszę Państwa. Trudno wtedy stawać kantem do takiej polityki, tak? Ja jestem namacalnym tego przykładem, gdzie polityka rządu, polityka pana prezydenta, który ma szereg inicjatyw, właśnie sprawdza się w aspekcie rodziny, a rodzina jest rzeczą najważniejszą. I teraz tylko jedna rzecz, a, ale istotna. Pójdźmy na te wybory. Jak się można politykowi odwdzięczyć? Tylko w jeden sposób: iść na wybory, oddać na niego głos. Jeśli on nas godnie reprezentuje, to pójdźmy i oddajmy ten głos. Dziękuję bardzo.
Duda, Andrzej Duda, Andrzej Duda. Pani minister, pani minister, pani marszałek, pani poseł, panie pośle, szanowni państwo, dzisiaj wiele mówi się o wolności. Ta druga strona mówi, my chcemy wolności, bo chcemy mówić. A co to znaczy wolność? Wolność to nie jest to, że my możemy dzisiaj stanąć i sobie mówić. Powiedzieć wam, co to jest wolność? To wam powiem. Rok czasu podziałania programu pięćset plus w Ostrołęce mieliśmy konferencję. Zaproszono kilka rodzin. Jedna rodzina ośmioosobowa, sześcioro dzieci. Pytają się ich, jak pomógł ten program. No rodzice mówią, no to mogliśmy kupić, na wczasy pojechać, na co inne pojechać. Pani reporterka mikrofon podaje dziewczynce czternastoletniej, która ma trzy starsze siostry jeszcze. I pyta się, co tobie dało to pięćset plus? Wiecie, co ona powiedziała? Kiedy weszło pięćset plus, po raz pierwszy mogłam mieć nową bluzkę nie po siostrach. Wolność to jest godność. To jest najważniejsze. I dlatego chcemy, żeby były te programy i żeby był nasz prezydent, bo godność to nie jest tylko Mówienie sobie, że możemy tutaj przyjść, ale wolność to jest godność, żeby godnie żyła nasza rodzina, żeby godnie, żebyśmy my mogli godnie żyć, żeby emeryci mogli godnie żyć.
Rodzina są wartościami prywatnymi. Tym samym państwo nie ma tu nic do rzeczy.
Powiedział, co wiedział, a co?
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.